Witajcie, przyniosło nas na ziemię chełmińską. Jesteśmy w Chełmie. Bardzo sympatyczne miasteczko. Na rynku. Przed nami ratusz. Niewiele widzę słońce ostre, ale będziemy filmować dalej. Wygląda rynek. Na murze ratusza tak zwany pręt chełmiński o długości czterech metrów siedemdziesiąt pięć centymetrów. To jest średniowieczna miara długości. To nadal jest pręt chełmiński. Tu przed nami ratusz, troszkę dalej. A pręt chełmiński właśnie nam się pokazał na samym dole między dwoma oknami. Gotycki kościół. Bardzo ładnie do kościoła dobrano plebanię. Bardzo ładnie wygląda po rekonstrukcji. Tutaj to centrum Starego Miasta Chełmna. Chełmno biegnie europejski szlak gotyku ceglanego. Pierwszy właśnie, który oglądaliśmy, był ratusz. W tej chwili jesteśmy pod dawnym cystersko-benedyktyńskim zespołem klasztornym. To właśnie jest on. No i w ciekawym miejscu się mieści Dom Pomocy Społecznej w Chełmie. Następny kościół. Jest ich tu mnóstwo. Mury miejskie. Dwunastowieczny kościół. Nieźle zachowany, przeszedł różne koleje losu, ale nie jest rekonstruowany.